Cześć, witajcie, to ja, Szeptucha Emocja i przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym odcinkiem podcastu Szept do Ucha, w którym poruszamy tematykę pracy naszego umysłu, pracy z podświadomością. Nasz umysł jest niesamowity. Naprawdę jego możliwości są nieograniczone. Świadczą o tym różnego rodzaju badania, które pokazują, że my tak naprawdę nie znamy granic możliwości naszych umysłów, że wykorzystujemy zaledwie tylko pewien procent tego, co potrafi zrobić nasz umysł. Wiemy natomiast, że umysł przyjmie wszystko to, co do niego włożymy. I to, co umieścimy w naszym umyśle, w naszej podświadomości, będzie albo nam pomagało, sprzyjało w życiu, albo spowoduje, że w jakiś sposób będziemy się podświadomie ograniczać, że nie będziemy się rozwijać, że będziemy mieli poczucie utknięcia w życiu, blokad. To, co jest najpiękniejsze, to to, że możemy z tym pracować i bardzo prosto możemy zmienić nasze uwarunkowania tymi podświadomymi procesami. To zła wiadomość jednak jest taka, że bardzo mocno warunkuje nas to, co włożymy do naszego umysłu. Dlatego tak ważne jest, żeby mocno filtrować wszystkie treści, które dostarczamy, wszystkie obrazy, wszystkie myśli, ale także i słowa, które wypowiadamy na swój temat, na temat swojej pracy, swoich relacji i swojego życia. Kiedy pracuję z Wami podczas sesji, to tak naprawdę widzę powtarzające się schematy. Trzy główne kwestie, do których można sprowadzić wszystkie problemy, z którymi pracujemy. Pierwsza. Nie jestem wystarczająca. Nie jestem wystarczająco dobrym pracownikiem, mężem, żoną, kochanką, dzieckiem. Uważamy, że czegoś nam brakuje do tego, żeby być idealnym. Chcemy być idealni. Chcemy być coraz lepsi. Zapominamy o tym, że idealny model nie istnieje. A skoro nie istnieje, to do czego my dążymy? Do jakiego modelu dążysz? Wszystko to, co powoduje, że nie czujemy się wystarczająco dobrzy, wystarczająco właściwi, piękni, to jest porównywanie się do innych. Nikt nie jest idealny i to jest ta dobra wiadomość.
A druga wiadomość z tym związana jest taka, że ludzie, którzy próbują dążyć do wyimaginowanego ideału, to niestety ludzie często smutni, sfrustrowani i samotni. Ideały nie istnieją, a my próbujemy na siłę je kreować. Jesteś wystarczający, jesteś wystarczająca dokładnie taka, jaka jesteś. Nie potrzebujesz niczego więcej. Wszystkie potencjały masz w sobie. I od ciebie zależy, które z tych potencjałów będziesz rozwijać. Nie musisz rozwijać wszystkiego. Nie starczy ci czasu i życia, żeby rozwinąć się we wszystkich aspektach. Więc pozwól sobie być idealnym na tyle, na ile jesteś dzisiaj. Baw się, korzystaj z życia, rozwijaj w swoim własnym tempie, tak jak tego ty potrzebujesz, tak jak czujesz, że chcesz się rozwinąć. Nie dąż do ideałów, które nie istnieją i nie porównuj się z innymi. Druga najczęściej pojawiająca się kwestia, z którą się mierzymy w czasie hipnoterapii, to jest poczucie, że nie zasługujemy albo że musimy na coś zasłużyć, która oczywiście jest powiązana z tym, że nie jesteśmy w jakiś sposób wystarczający. Co to znaczy zasługiwać? To znaczy, że muszę dać swego rodzaju zapłaty za to, żeby ktoś zwrócił na mnie uwagę, żeby mnie pokochał? Nie ma czegoś takiego jak miłość za coś, uwaga za coś. Albo ktoś chce dać ci miłość, uwagę, albo nie. Nie można tego warunkować. I jest jeszcze trzecia kwestia, z którą najczęściej się borykamy w czasie hipnoterapii, to jest nie potrafię odpuścić. No właśnie, relacja się już wali i pali, a my na siłę próbujemy ją przywrócić do życia. My na siłę staramy się udowodnić coś komuś, właśnie, że jesteśmy wystarczający, że zasługujemy. Na siłę próbujemy się wybielać, pokazać z jak najlepszej strony, żeby zwrócić czyjąś uwagę, żeby przyciągnąć utraconą miłość do siebie, żeby odpuścić poczucie bycia zranionym, odrzuconym, zdradzonym, wyleczyć ranę niesprawiedliwości. I kiedy zobaczycie sobie na te trzy przekonania, które najczęściej występują w każdym z nas, ja też się z tym borykałam, To zobaczcie, trzy przekonania, takie wydaje się, że banalne, które bardzo szybko wytłumaczyłam na poziomie racjonalnym. Nie ma ideałów. Nie musisz na nic zasługiwać. Możesz odpuścić. A one tak mocno w nas tkwią i tak mocno ograniczają nas i stopują przed korzystaniem ze swojego życia w pełni, przed korzystaniem ze wszystkich potencjałów, talentów i darów, które mamy w sobie. Trzy banalne blokady, a taki ogromny efekt zastopowania w życiu. A wystarczy tak naprawdę, żeby dojść do swojej podświadomości i przywrócić obraz siebie z dnia narodzin. Takiego małego, słodkiego, różowego bobaska. Taki, który od swoich rodziców dostał 10 na 10. Taki, który nie potrafi mówić, nie potrafi śpiewać, nie potrafi zarabiać pieniędzy. Nic nie robi, a zasłużył na miłość, na uwagę, na to, żeby być na tym świecie. Taki mały bobasek, który nie potrafi zakomunikować niczego w inny sposób niż krzykiem i płaczem. A mimo wszystko wszyscy zwracają na niego uwagę. Każdy chce go dotknąć, każdy chce go wziąć w ramiona i przytulić. Taki mały bobas, który niczego nie potrafi, robi pod siebie, wymiotuje, a mimo wszystko wszyscy go kochają. Przyszliśmy na ten świat wszyscy idealni. I jesteśmy do dzisiaj idealni, tacy, jacy jesteśmy. Jesteśmy wystarczający w każdym aspekcie swojego życia. Byliśmy jako dzieci i jesteśmy teraz jako dorośli. I całkowicie o tym zapomnieliśmy. Więc czym się różni ten idealny bobas w łóżeczku, ta śliczna mała dziewczynka, od ciebie dzisiaj, dorosłej kobiety, dorosłego mężczyzny? Niczym. Przyszliśmy idealni i tacy jesteśmy. A wszystko to, co dzisiaj myślimy o sobie i o świecie, to jest nasze dzieciństwo. Nabyte w toku dorastania, dojrzewania, przekonania. To są oceny innych ludzi, które zostały wypowiedziane czasami pod wpływem złości, zazdrości, czasami pod wpływem miłości. Ale te, które były dla nas negatywne, wywarły na nas tak ogromne wrażenie, że dzisiaj w dorosłym życiu stopują nas przed tym, żeby rozpocząć swój biznes, wejść w kolejne relacje, stworzyć udaną relację, zmienić zawód, wyruszyć w podróż życia, zrobić najlepszy skok, wykonać najlepszą pracę w swoim życiu.
To właśnie te przekonania, które nabyliśmy od innych, nie od siebie, doprowadziły nas dzisiaj do tego, że czujemy się niewystarczająco dobrzy, że nie zasługujemy lub po prostu nie potrafimy odpuścić rzeczy dla nas toksycznych. Te przekonania warunkują nasze całe dorosłe życie. I najgorsze jest to, że te przekonania zaszczepimy także w swoich dzieciach. Dlatego dzisiaj, kiedy podejmujesz decyzję o tym, żeby pracować ze sobą, to pracujesz nie tylko dla siebie, pracujesz dla swoich najbliższych, dla swoich dzieci, dla swojego męża, dla swojej żony, także dla swoich rodziców, którzy zobaczą tą zmianę i być może obudzą się także do swojego lepszego życia, będąc zaciekawionym, jak ty to zrobiłaś, że nagle czujesz się ze sobą dobrze, że jesteś wystarczający, bardziej pewna siebie, bardziej spokojny. Spójrz na swoje życie, jakie traumy na tobie wywarły największe wrażenie i dzisiaj warunkują twoje życie. Zobacz, że to były najczęściej pojedyncze wydarzenia, pojedyncze zdania wyrwane z kontekstu, jakieś słowo wypowiedziane w twoją stronę, jakaś pojedyncza sytuacja. Mając 30 lat, kiedy pomnożysz to przez 365 dni w roku, kiedy pomnożysz to przez 24 godziny, kiedy pomnożysz to przez 60 minut i 60 sekund, otrzymasz prawie 950 milionów chwil, z których raptem kilkanaście, kilkadziesiąt dzisiaj powstrzymuje cię przed tym, żeby korzystać w pełni z życia. Czy to nie jest śmieszne? Czy to nie jest straszne, że te parę chwil spośród prawie miliarda tak mocno cię dziś powstrzymuje przed tym, żeby osiągać więcej, żeby spełniać swoje marzenia i cele? Ale idąc dalej, z punktu widzenia dorosłego człowieka, który myśli logicznie i racjonalnie, a przynajmniej tak mu się wydaje, z mojego doświadczenia terapeutycznego, z waszych sesji wiem, że najczęściej te momenty to były jakieś banały. To było jakieś rzucone hasło przez ciocię podczas świąt czy innych spotkań rodzinnych. To była jakaś mina czy niewłaściwe zachowanie mamy, taty, siostry, czasami koleżanki, kolegi w szkole. To było jakieś zająknięcie się, z którego wszyscy się wyśmiali. To były naprawdę z punktu widzenia dorosłego człowieka banały, ale dla dziecka, które wtedy nie rozumiało, dla dziecka, któremu nikt nie wytłumaczył, dla dziecka, którego nikt nie pocieszył, któremu nikt nie powiedział, że jest wystarczający, idealny tak jak jest. To była ogromna trauma. I ta trauma się ciągnie do dnia dzisiejszego. I dopiero w momencie, kiedy spotykamy się na sesji i dochodzimy do tego momentu, w którym to się zaczęło, możemy zrozumieć i uzdrowić tą relację ze samym sobą. Czasami owszem, traumy są mocniejsze i bardziej poważne, ale w większości, wierzcie mi, są to naprawdę pojedyncze drobnostki, które mimo wszystko bardzo mocno nas trzymają. I z tego wszystkiego wychodzi ta ostatnia kwestia. Odpuszczenie. Odpuszczenie walki. Odpuszczenie zmagania się z samym sobą. Odpuszczenie takiej walki z wiatrakami. Bo my kręcimy się w kółko w swoim życiu. Szukamy rozwiązania, chodzimy na różne sesje, racjonalizujemy sobie pewne rzeczy, a mimo to cały czas mamy wrażenie, że jesteśmy w tym samym miejscu. Im bardziej próbujemy się wyrwać, tym bardziej coś nas ściąga do punktu X. Masz tutaj być. To coś to jest właśnie ta blokada. To coś to jest właśnie to przekonanie, które nabyliśmy, że nie jesteśmy wystarczający, że musimy zasłużyć. I dopiero kiedy dojdziemy do tego, co to jest, kiedy zrozumiemy, skąd to się wzięło, dopiero wtedy nastąpi odpuszczenie. Dopiero wtedy nauczymy się odpuszczać. Kiedy zrozumiemy, że nie musimy walczyć o uwagę i o miłość, bo to jest coś, co albo nam ktoś daje, albo nam nie daje i to jest jego sprawa, nie nasza, a my czujemy się dobrze sami z sobą, możemy odpuścić toksyczną relację i walkę o nią. Kiedy zrozumiemy, że jesteśmy wystarczający tacy, jacy jesteśmy, czy to w pracy, czy to jako matka, mąż, żona, kochanka, to dopiero wtedy możemy odpuścić staranie się bardziej, bo przecież relacja nie jest jednostronna i to nie my musimy się starać cały czas. Mamy prawo oczekiwać, mamy prawo odpoczywać. Kiedy zrozumiemy, kiedy zaczęły się te blokady i przekonania w naszym życiu, dopiero możemy je przepracować i odpuścić. Nagle się okazuje, że nie musimy walczyć w swoim życiu o nic, że nie musimy walczyć o innych, że nie musimy walczyć z innymi ludźmi i że całe życie walczyliśmy sami ze sobą.
I to jest właśnie piękne w czasie sesji hipnozy, kiedy wchodzimy do tych wspomnień, kiedy rozkładamy te sytuacje na czynniki pierwsze, kiedy możesz spojrzeć na siebie i swoje życie z perspektywy widza, obserwatora, zobaczysz tą scenę, zrozumiesz, co cię trzymało, odpuścisz. Nagle okazuje się, że możesz cieszyć się pełnią życia. Nagle okazuje się, że doznajesz pełnej ulgi, że możesz kreować. I to jest cała magia hipnozy i hipnoterapii. Wejście do tych wspomnień jako widz, zrozumienie i odpuszczenie. I tego Wam wszystkim życzę. Wasza szeptucha Emocja, a moją misją jest przebudzać z miłością i współczuciem do lepszego życia.